Z nowościami, można powiedzieć, jestem od zawsze. Od nowości rozpoczynam każdy dzień. Przed pójściem do pracy przeglądam. No dlaczego? Nowości, ja jestem torunianin, kocham to miasto i nowości są toruńskie. Nowości piszą o sprawach, którymi się zajmuję służbowo i te, które mnie interesują prywatnie.
Wczesne wspomnienia z dzieciństwa, to już się przewija gazeta Nowości gdzieś tam. Dla mnie, ja się urodziłem w Toruniu i czuję się z tym miastem bardzo związany. I Nowości, gazeta Nowości tak jest jakoś dla mnie nieodłącznym elementem tego miasta.
Dostarcza mi codziennej wiedzy na temat wydarzeń w moim mieście, na temat wspaniałych ludzi. Cieszę się, że jest ta gazeta. Natomiast co zmieniłabym? Zmieniłabym to, żeby takie okropne informacje były maleńką czcionką nam, czytelnikom podawane, natomiast te świadczące o aktywności, o wspaniałych wydarzeniach w naszym mieście jak największą czcionką.
Rano mam dostarczoną, już o godzinie 6 już nowości mam w domu. Wstaję sobie, czytam bez kłopotu, bez wychodzenia.
Są wiadomości z naszego okręgu, tu z Torunia, dużo można się dowiedzieć, być na bieżąco.
Jest to gazeta, którą wydaje nasze miasto, a o mieście swoim wiedzieć trzeba tyle, ile wypada wiedzieć.
Myślę, że jest co poczytać. Zawsze ciekawe. <laughs> Oczywiście ogłoszenia o pracy aktualnie szukam.
Są ciekawe. Przybliżają nam całą historię Torunia, wszystkie plotki.
Nasze toruńskie to są.
No, są bardzo ciekawym wydawnictwem i uważam, że każdy torunianin powinien czytać Nowości i popierać naszą prasę.